No i zadanie trzecie, które jest chyba najłatwiejsze ze wszystkich według mnie. Funkcja f z iloczynu kartezjańskiego liczb naturalnych na liczby naturalne, taka, takim wzorem dana i czy jest jeden, jeden? Oczywiście nie. jeden, jeden nie, bo f od jeden, dwa to samo co f od dwa, jeden, czyli dwa. Dwa różne argumenty, jedna ta sama wartość. Czy jest na? Tak, bo dla każdej liczby naturalnej n y, możemy znaleźć argument jeden n, który da nam wartość n. Y, w podpunkcie b, czy istnieje taki podzbiór tego iloczynu kartezjańskiego, który ma dwa tysiące dwadzieścia cztery elementy, ale obraz jego ma jeden element. No i ja pomyślałem nad tym zadaniem i znalazłem taki, taki zbiór, e, taki zbiór dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez jeden i jeden, dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez dwa i dwa, dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez trzy i trzy i tak dalej, aż do, do ostatni element dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez dwa tysiące dwadzieścia cztery i dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czemu każdy, no ten, ten zbiór można łatwiej zapisać, to jest dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez k i k, gdzie k należy od jeden do dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czemu wtedy f od takiej wartości dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez k przecinek k, no to to jest dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia przez k razy k, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery dla każdej wartości k. Czyli f od a faktycznie ma tylko jeden element. Jest to dwa tysiące dwadzieścia cztery silnia. Ma jeden element, a zbiór A, jak widać, dwa tysiące dwadzieścia cztery elementy. Pierwszy, drugi, trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wykazać, że dla dowolnego skończonego i niepustego zbioru B, czyli B, B jest podzbiorem liczb naturalnych, jest skończony i niepusty. Ta skończoność jest tu istotna.
Skończony niepusty, mamy taką nierówność. Od zbioru B moc jest większa równa niż dwa razy moc zbioru B odjąć jeden. I tutaj rozważymy sobie dwa przypadki. Zauważmy przede wszystkim, że przeciwobraz jedynki to jest tylko jeden element, jeden, jeden, bo jedynkę da się zapisać tylko jako jeden razy jeden. Dla każdej innej liczby b naturalnej, e, jeśli b rozłożyć na iloczyn liczb pierwszych, P K do alfa k, to f do minus pierwszej od b to są to wszystkie, zbiór wszystkich możliwości e, jakichś tam podciągów. Nie wiem, jak to zapisać, żeby nie pogubić się w zapisach. Może tak, może łatwiej. Niech b będzie naturalne, to wtedy f do minus pierwszej od b to to jest co najmniej jeden przecinek b oraz b przecinek jeden i ewentualnie jeszcze jakieś inne wzory. Jeśli b jest parzyste, to można napisać coś takiego, jeśli jest nieparzyste. Jeśli jest pierwsza, to ten zbiór jest dwuelementowy. Jeśli b jest pierwsza. Jeśli b nie jest pierwsza, to ten zbiór ma więcej niż dwa elementy. Czyli można napisać, jeśli, jeśli b, ogólnie dla każdego b naturalnego to, to ma co, naj, to ma co, co najmniej dwa elementy. O to nam chodzi. I teraz będziemy korzystać z tego, że f do minus pierwszej od b jest, że, b, że zbiór b jest skończony, czyli b można zapisać jako właśnie b jeden, b dwa, aż do b n. Czy to jest f do minus pierwszej od zbioru b jeden, b dwa, aż do b n. One są rozłączne, te wszystkie zbiory, więc, yy, więc moż, mogę jeszcze tak napisać f do minus pierwszej od b jeden, te, te zbiory są rozłączne, b dwa B N i będę chciał skorzystać z tego, że f do minus pierwszej od a suma b to f do minus pierwszej od a suma f do minus pierwszej od b. Czyli e, mogę napisać, że jest to f do minus pierwszej od b jeden suma f do minus pierwszej od b n. Te zbiory, te zbiory yy, i teraz tak, jak to zaargumentować? Jak to zaargumentować, że, że ich suma, każdy z tych zbiorów zawiera co najmniej dwa elementy. Dokładnie, każdy z tych zbiorów zawiera co najmniej dwa elementy i one są różne. I teraz tak, jeśli jakieś B I równa się jeden, to f do minus pierwszej od B I, to my wiemy, że to ma jeden element, a pozostałe mają co najmniej dwa elementy. I to różne, bo każde B I było różne. B jeden było różne od B dwa, B dwa było różne. To są parami różne. Tu, tu warto dopisać to, że to jest parami różne. Parami różne. Że one nie są jednakowe. I wtedy, wtedy mamy, wtedy to jest większe od tego jednego elementu, dodać tyle, ile mamy przeciwobraz dwa razy b minus dwa razy dwa razy n minus jeden. A to jest dwa n minus jeden, a to jest dwa razy moc zbioru b odjąć jeden.
Teraz tak, jeśli B I różne od jeden, no to mamy e, co najwyżej dwa n, jeśli wszystkie B I byłyby pierwsze, a to jest większe oczywiście niż dwa n odjąć jeden, a to jest równe dwa mod zbioru B odjąć jeden. No i mamy, mamy wykazane.